Tak, cześć. Dzisiaj bardzo krótko, w dwóch zdaniach powiem, tylko no w trzech zdaniach. Chciałem pokazać wam, wam nowy filmik, będący przeróbką innego filmiku. To znaczy, ja tu połączyłem dwie rzeczy. Filmik z takim wypadkiem, zderzeniem samochodu osobowego, chyba Toyoty z tramwajem w Warszawie. I pod to podłożona jest już znana ścieżka dźwiękowa, ale urwał. To chyba wszyscy znają. Zobaczcie, jak mi to wyszło.
Uwaga, bo przypierniczy! Urwie następnemu! O Jezu! A Jezus Maria! A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje? A otłukli całego, mógł chłop jeździć, koniec.
Tragedia!
Teraz jest tragedia.
Ale cię poobijali dzisiaj.
Powiem wam, że wszystko nakręciłem. Powiem wam, że wszystko nakręciłem.